Śląsk miał najłatwiejszą drogę do turnieju we Wrocławiu, bowiem jako gospodarz miał zapewniony start z urzędu. Oprócz ekipy ze stolicy Dolnego Śląska w Wielkiej Czwórce znaleźli się także lokalni rywale wrocławian ze Zgorzelca oraz Anwil Włocławek i Jezioro Tarnobrzeg. W pierwszym pojedynku Final Four Turów wygrał z Jeziorem aż osiemdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu jeden. Podopieczni Miodraga Rajkowicza bardzo poważnie potraktowali rywala, który w ćwierćfinale sprawił sporą sensację, eliminując rozgrywek mistrza Polski Stelmet Zielona Góra. Zgorzelczanie od początku meczu zdominowali przeciwnika, więcej emocji było w drugim półfinale, w którym zmierzyli się odwieczni ligowi rywale z Wrocławia i Włocławka. Zdecydowanie lepiej w mecz wszedł Śląsk, który dzięki doskonałej grze między innymi Michała Gabińskiego szybko odskoczył na kilkanaście punktów. W drugiej połowie trójkolorowi dalej imponowali i ostatecznie zwyciężyli osiemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dziewięciu. W półfinałach nie było wątpliwości, kto w poszczególnych parach jest lepszy. Finał miał być bojem nie tylko o puchar, ale też o miano najlepszej drużyny w regionie. Śląsk w lidze sensacyjnie wygrał w tym sezonie w Zgorzelcu. Tym razem był lepszy od P G Turowa u siebie. Mecz finałowy rozpoczął się od trójki Pawła Kikowskiego. Przez długi czas wynik oscylował wokół remisu. Ostatnie cztery minuty tej części padły jednak łupem Śląska. To on prowadził po dziesięciu minutach aż dwadzieścia pięć do czternastu. Druga kwarta była już niezwykle wyrównana. Początkowo Turów odrobił większość strat. Na finiszu znów jednak to gospodarze byli sporo lepsi. Po dwudziestu minutach wrocławianie prowadzili pięćdziesiąt jeden do czterdziestu, grali zespołowo. Po dziesięć punktów do przerwy mieli Paul Miller, Robert Skibniewski i Michał Gabiński. W Turowie czternaście oczek uzyskał przed przerwą J P Prince. W drugiej połowie zgorzelczanie wrócili do gry za sprawą skutecznego na dystansie Filipa Dylewicza i dobrym rotacją szybko zbliżyli się do Śląska na dystans ledwie kilku punktów. Niefrasobliwe decyzje w ataku wrocławian spowodowały, że w końcówce trzeciej kwarty Turów mógł doprowadzić do remisu, a nawet objąć prowadzenie. Skończyło się jednak dwupunktową przewagą Śląska po trzech czwartych meczu. Czwarta kwarta była doskonała. Sytuacja często się zmieniała. Na prowadzeniu jednak cały czas byli podopieczni Jerzego Chudeusza. Po nerwowej końcówce to oni wygrali i unieśli puchar. Bohaterem Śląska był zdobywca dwudziestu jeden punktów Michał Gabiński, dwadzieścia dla pokonanych rzucił J P Prince. Kolejny raz wrocławski klub koszykówki nie był w stanie utrzymać tempa, które sam narzucił. Szkoda, bo ekipa z Dolnego Śląska, gdyby potrafiła grać na mniej więcej podobnym poziomie przez czterdzieści minut, w tej chwili byłaby na pewno na drugim bądź trzecim miejscu w tabeli. Jest pozycja w czołowej ósemce dająca play-offy, więc jak na Beniaminka też bardzo dobra, ale apetyty rosną, w miarę jedzenia. Kilka potraw zafundowanych przez W K K w tym sezonie było kulinarnymi ucztami.
Mecz z Polfarmexem rozpoczął się doskonale. Koszykarze Turkiewicza realizowali założenia taktyczne, walczyli jak równy z równym. Raz jedni byli na prowadzeniu, raz drudzy. Na finiszu inauguracyjnych dziesięciu minut w lepszych nastrojach byli gospodarze, którzy prowadzili dwoma punktami. W drugiej kwarcie było jeszcze lepiej. Koszykarze z Wrocławia zdobyli sześć kolejnych oczek i objęli najwyższe w meczu prowadzenie. Ich gra cieszyła grono najwierniejszych kibiców. Rzeczywiście było co oglądać, bo szczególnie do defensywy nawet najbardziej wymagający kibice nie powinni mieć zastrzeżeń. Na cztery minuty przed przerwą po rzucie za trzy Rafała Niesobskiego W K K prowadził nawet trzydzieści siedem do dwudziestu pięciu. Ostatnie sekundy pierwszej połowy to jednak lepsza gra przyjezdnych. Gospodarze nie roztrwonili przewagi. Po dwudziestu minutach prowadzili aż czterdzieści sześć do trzydziestu sześciu. Przez pierwsze trzy minuty po przerwie niewiele się zmieniło. Zespół z Dolnego Śląska utrzymywał kilkunastopunktową przewagę. Niestety szybko role się odwróciły. Polfarmex zdobył dziewięć kolejnych punktów i błyskawicznie nawiązał kontakt. Objął też prowadzenie. W K K odpowiedział, ale końcówka trzeciej ćwiartki należała do ekipy z Kutna. To oni za sprawą w dużej mierze Krzysztofa Jakubczyka prowadzili sześćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu siedmiu. W czwartej odsłonie meczu nie pozwolili sobie zrobić krzywdy. Świetnie weszli w tę część, znów popisali się serią punktów i wyraźnie odskoczyli. W K K nie był już w stanie wrócić do rywalizacji. jedenaście punktów dla wrocławian zdobył Łukasz Diduszko, dziesięć jego brat Bartosz. Bohaterem spotkania był jednak Krzysztof Jakubczyk, koszykarz Polfarmexu, zdobył aż dwadzieścia pięć oczek. Śląsk poprawnie zareagował na pierwszą stratę punktów w sezonie. Po remisie na wyjeździe kibice zastanawiali się nad tym, jak ich pupile zareagują. Zrobili to w najlepszy z możliwych sposobów, choć emocji w starciu z Sosnowcem na pewno nie brakowało. Zagłębie gra typową śląską piłkę, mówił przed meczem szkoleniowiec ekipy z Dolnego Śląska. Młodość jest sporym atutem Sosnowca i to pokazywali w pierwszych minutach meczu w hali A W F-u przy Stadionie Olimpijskim, choć rozpoczęło się zgodnie z oczekiwaniem od prowadzenia gospodarzy trzy do jednego i pięć do dwóch. Goście szybko odrobili stratę. Po piętnastu minutach był remis po sześć, po kolejnych pięciu minutach wrocławianie przegrywali już sześć do ośmiu. Do końca inauguracyjnej części fani Szczypiorniaka we Wrocławiu oglądali wyrównany pojedynek. Śląsk schodził na przerwę z jednobramkową przewagą. Na pewno nie tego oczekiwał trener Malinowski. Białoruski szkoleniowiec przerwę wykorzystał w kolejnych trzydziestu minutach. Jego podopieczni już bowiem imponowali. Przewagę budowali jednak mozolnie. Po jednej trzeciej walki po przerwie Śląsk prowadził dwadzieścia do osiemnastu. Wtedy właśnie nastąpił przełom. Gospodarze włączyli najwyższe przełożenie, zagrali fenomenalnie w defensywie. To było kluczem do sukcesu. Zagłębie, w co trudno uwierzyć, przez ostatnie dwadzieścia minut nie rzuciło nawet jednej bramki. Śląsk rzucał za to i za siebie, i za rywali. Przewaga rosła błyskawicznie, a po końcowej syrenie wyniosła ostatecznie piętnaście goli. Kapitalnie w barwach trójkolorowych zagrał Maciej Ścigaj, rzucił dwanaście bramek, pięć dołożył Bartłomiej Koprowski, po cztery zdobyli Łukasz Płonka i Arkadiusz Miszka. Śląsk dzięki wygranej umocnił się na prowadzeniu w tabeli pierwszej ligi.
Co nas czeka? Ci, którzy uczestniczyli w poprzednich edycjach, chórem odpowiadają. Przede wszystkim dobra zabawa. Turniej cieszy nie tylko młodych, także tych, którzy chcą, aby ich dzieci w okresie wolnym od szkoły czas spędzały na sportowo. To właśnie umożliwiają zawody M C S-u. Centrum ma za zadanie, by dbać o obecnie najmłodsze pokolenia wrocławian. Zawody mają sporą zaletę, mogą w nich wziąć udział wszyscy. To wyjątkowy czas, kiedy w jednej drużynie grają kumple z podwórka. Jedni uprawiają futbol w profesjonalnych klubach, inni tylko podczas zajęć wychowania fizycznego. W tym wypadku wszyscy spotykają się na jednym parkiecie. Za udział w zimowym turnieju piłkarskim nie trzeba płacić. Jedyne, co trzeba, to się zgłosić. Przyjmowane są całe drużyny, więc warto szybko zebrać paczkę i skontaktować się z M C S-em, który ma swoją siedzibę na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu. Zazwyczaj w zawodach bierze udział kilkadziesiąt drużyn, w tym roku powinno być podobnie. Na najlepszych czekają oczywiście nagrody w postaci medali, dyplomów, a także strojów sportowych. Co ciekawe, na turnieju pojawiają się też przedstawiciele różnych klubów. Można więc się pokazać z dobrej strony i zapewnić sobie treningi w profesjonalnych drużynach. Szczegóły dotyczące imprezy na w w w kropka m c s wroc kropka p l.